W 2010 roku postowałam namiętnie takie rzeczy jak Bob Marley na dziś albo z kim idziesz dzisiaj na Gibbona.
Nice.
I know. Wymyśliłam sobie plan, bo nie mam co robić ze swoim życiem, jak wiecie, zostało 13 dni do porodu. I wymyśliłam sobie, o, może napić marihuaną, gadżetomania.pl.
No. Co wymyśliłaś, no?
Że chcę sobie zrobić składankę z absolutnie, uważaj, z absolutnie każdej piosenki, którą dodałam na story do tej pory, bo tu mam rozdrapane.
Tak? Co uważaj? A, rozumiem. Dobrze. A powiedz mi, bo ja chcę mieć to na nagraniu, co trzeba zrobić, żebyś w pełni była zadowolona z tego?
Jestem w domu?
Tak?
Ale w sensie tak na bieżąco, czy tak zostało?
Nie, nie, to co powiedziałaś mi przed chwilą.
A, no trzeba odmalować dwie ściany jeszcze. Trzeba zrobić
Odmalować dwie ściany, słyszycie? Ona będzie wtedy psychicznie spokojna. To powiedziała to oficjalnie.
Ale masz też oczywiście na bieżąco wynosić śmieci automatycznie.
O.
Ale to nie jest jakaś... <laughs> Nie jest jakaś głębsza filozofia.
Śmieszne to było trochę.
<laughs> Było trochę.
<laughs> No dobra, okej, spoko. No i Magda chce tu postować rzeczy. Przepraszam, tu jest dużo wątków, które chcę poruszyć.
Jest bardzo dużo.
A ja sobie mierzę temperaturę moich stóp.
I coś jest jakaś dziwna ta...
Oj.
No. Jezu, dodałam w 2011 roku post z Kwejka pod tytułem Kto ma cycki, ten ma władzę i wygenerował on 30 komentarzy.
Boże.
To tamten to było bardzo dużo.
Chcesz sobie pogadać? Chwilę?
Nie, nie. Mi się wydaje, że idziesz śmieci posegregować.
No ja myślałem, że wychodzimy na chwilę z domu.
No ale chciałam, żebyśmy najpierw śmieci.
Okay. Podobno kto ma cycki, ten ma władzę. Nie wiem, może użyj tego, bo jakoś niesubordynacja tutaj jest z mojej strony. Nie chce mi się. Dlaczego jak stary? Ej, nie! To nie było jak stary dziad. Wypraszam sobie. To było inteligentne, a nie jak stary dziad. To był żart sytuacyjny, proszę bardzo. Pokazała mi piersi, mogę iść segregować śmieci. Jestem zadowolonym człowiekiem. Nie wiem, po co tu poszedłem do tego pokoju. Chyba jestem jeszcze oszołomiony. <laughs> Idę segregować śmieci. O, tak.
Byliśmy w sklepie po arbuza, zaraz Wam pokażę po co. I w międzyczasie moją uwagę w sklepie zwróciła butelka filtrująca, bo pisaliście mi też, że a może nie średnio te plastikowe butelki, może lepiej sobie wziąć butelkę filtrującą. No i ja wiem o tym, że są filtrujące butelki, ale do tej pory były same te takie, które mają taki dziubek, taki ten ala nie kapek, co tak się go klika. Ja nie cierpię przez to pić, zwłaszcza butelek filtrujących, bo strasznie trzeba mocno <laughs> ciągnąć, żeby się w ogóle napić. Ale dzisiaj obok tych butelek zwykłych stała taka butelka. I ona jest... Kupiłam je przede wszystkim tym, że jest na słomkę. Jest droższa o połowę od tych zwykłych, bo ta kosztuje 39 zł, tam też można kupić za 20. Ale Z tej się pije naprawdę komfortowo, więc chyba zamiast brać całą zgrzewkę wody, więc wezmę sobie po prostu tą butelkę i super. Jedyne, co mnie zastanawia, to jakby w tych Dafi są zawsze takie te filtry i jak się kupuje te filtry nowe, to zawsze dodają do nich tam butelkę. W sensie właśnie nie wiem, czy zawsze trzeba to kupić z zatyczką, z zakrętką, czy da się bez. Bo jak się da bez, to super. A jak nie, no to będzie problem. No, ale potestuję sobie dzisiaj, popiję z tej. Ona ma pół litra. To jest stosunkowo mało, bo ja na przykład... Gdzie jest ta moja butla? Gdzie my, Karol, trzymamy? O! Bo jak na co dzień ja piję z butelki takiej na wodę, to biorę sobie taką, nie? Więc no jest różnica między pół litra a 200 mililitrów. No ale ta nie jest filtrująca, więc sobie jej do szpitala nie zabiorę. Także wzięłam tą. Na razie nie wiem, czy polecam, ale wydaje się spoko. Wydaje się też dobrej jakości. Także muszę pamiętać, żeby ją ze sobą zabrać. Słuchajcie, zostało 13 dni do zgłoszenia się do szpitala. Ja wczoraj dzwoniłam tam do szpitala. Chciałam się dowiedzieć, o której powinnam tam być, jeśli mam przyjechać na planowany poród. No i po prostu mam przyjechać rano. I z tego, co mama mi mówiła, to prawdopodobnie po prostu przez cały dzień będą mi robić jakieś badania. I dopiero następnego dnia będą robić mi cesarkę pewnie. Bo jak się okazało na ostatnim KTG, ona się nadal nie odwróciła. Kolejne dwa KTG, czyli już takie ostatnie, ostatnie mam w poniedziałek i piątek przyszły. No i potem jest weekend, no i potem już jest szpital. Także jestem w trybie paniki. Zabieram się za obiad. Robimy dzisiaj łososia i frytki. I robię frytki z ketchupem Tortex. Bo sobie myślałam ostatnio frytki z Tortexem i nie było, a ostatnio było w Kauflandzie, to wzięłam. To, co słyszycie w tle, to... O, no pewnie, uciekaj. Ale ja chciałam pochwalić, że pijesz wodę. No i tyle z naszego koleżankowania się, okej. A teraz kulminacyjny punkt programu. Chcę dać Karolowi szansę do poczucia się jak ja.
Chciałem zapytać, co mają te dwa produkty ze sobą wspólnego.
Liczyłam na to, że teraz wiesz, co powinieneś zrobić? Wstawkę z tego. Tum, tum, tum.
Aha, to było zabawne, ale no nie, nie na vloga.
Już za późno, dobra.
3,30 kg.
Tak. Nina, jak ostatnio ważyliśmy się, mnie sprawdzał doktor, miała 2800, ale to było 2 tygodnie temu. Więc zakładam, że teraz może ważyć koło 3, 300, myślę może, nie wiem.
Myślisz, że tyle waży? Ja będę takie dziecko nosił ciężkie, jak mnie już ręka boli?
Nina? Synek, ty będziesz nosił i 20-kilowe potem, jak ci będzie prosić, bo nóżki bolą.
Chyba mnie będzie dziecko nosiło.
No, także...
No ciężkie to jest, jak tak trzymam.
Ale to nie chodzi o sam ciężar.
Ale wiesz, że to...
Chcesz zobaczyć, jak mało praktycznie jest mieć po prostu brzuch przed sobą.
Nie no, wiadomo.
Bo Karola czeka dzisiaj jeszcze zjedzenie obiadu, który jest w piekarniku i pomalowanie ściany. A ja przypominam, że pomalowałam z tym brzuchem cały pokój i praktycznie cały korytarz.
No niesamowity wysiłek.
Nawet nie chodzi o wysiłek.
Znaczy ja się śmieję teraz, ale ja trzymając to wiem, jak głupio brzmi to, co mówię.
Fajnie się to trzyma w rękach, a spróbuję, jak ktoś tak wisi tutaj, wiesz.
No właśnie nie fajnie. Jakby...
Ale wygodniej się to trzyma w rękach niż się nosi na brzuchu tutaj, tak o.
No ja wiem. Wydaje mi się, że...
Dobra, jak dasz radę to tak utrzymać i będzie to dla ciebie wygodne, możesz zostać prawdziwym Ślązakiem.
Dlaczego?
Bo większość Ślązaków mi się kojarzy z takimi brzuszkami właśnie. Spoko się z tej butelki pije, co?
Strasznie mocno trzeba ściskać.
Właśnie nie tak mocno, jak trzeba było normalnie. I słuchajcie, bo sobie sprawdziłam, za 39 zł jest teraz w Kauflandzie, a na oryginalnej stronie Dafi one kosztują 50 zł po promocji, bo normalnie kosztują 75. Także dobry deal, jakby ktoś się zastanawiał, czy chce, czy nie chce. Filtry do tych butelek kosztują 30 zł za 3 filtry i wymienia się jeden co miesiąc. A tak Was informuję i ten, kiedy macie zmienić, że sobie kod QR ściągacie, pobieracie z opakowania i samo Wam dodaję do kalendarza. Także easy.
Spoko jest.
No, ja bym sobie kupiła tą rozmiar większą, jak będę następnym razem ten coś zamawiać. Może, nie wiem, czy będę coś z Dafi, czy cokolwiek.
W sensie wiesz, no nie wiem, być gdzieś na siłowni u znajomego czy coś, po prostu odpalić kran, no w szpitalu odpalić kran, wlać wodę.
W szpitalu. Pewnie.
Jest git.
Pewnie, tylko jakby ja nie byłam przekonana do tych poprzednich modeli butelek, które miały takie dzióbki, że trzeba ciągnąć. Ja uwielbiam pić ze słomki, więc...
No to trzeba
Tutaj ktoś to mądrzej zrobił.
tym ciągnąć, a nie...
Plus ta butelka, widzisz, ona ma tam na górze taką dziurkę, że powietrze ma szansę gdzieś jeszcze płynąć poza ustami.
No tak. No to jest po to, żebyś mogła ciągnąć.
Tamte butelki tak nie mają. Dlatego to boli.
Aha. A może dla tamte butelki są squishy, dlatego możesz sobie nacisnąć i...
Nie wiem, tamte butelki są bez sensu dla mnie. Po prostu. Są niewygodne.
Okej. No może pierwszy design nieprzemyślany. Dobra, dawaj.
Nie, to jest inny model po prostu.
Dawaj to, bo ja sam się nie obowiążę.
Dobra, to najpierw przynieś mi baterię, bo to już jest rozładowana.
Okay. O ironio, co? Czaty, widzowie. O ironio. Typiara z wielkim brzuchem przykleja mi wielki brzuch. Ciekaw jestem,
No.
ilu facetów robi takie rzeczy, żeby faktycznie...
YouTuberzy.
Tak? Ale nie, bo o co...
YouTuberzy, pamiętasz, każdy youtuber nagrywał kiedyś odcinek o tym, że poszedł do lekarza, żeby mu zrobił skurcze porodowe.
No dobra, ale jakby ile osób robi to świadomie, bo chce się faktycznie poczuć chociażby przez chwilę jak swoja kobieta, żeby ją zrozumieć. A nie, że wiesz, a wypowiem się, bo co ta baba może czuć, rozumiesz?
To jest jej walony obowiązek być w ciąży. Nie wiem, co ona narzeka.
O. Pewnie, że tak.
Czemu baba gada w ogóle?
No właśnie, czego baba gada? Jak wygląda?
<laughs> Strasznie nisko masz brzuch, chyba przed porodem już jesteś.
No, przedporodowo już mam termin 2 tygodnie.
To nie, <laughs> to już masz termin na za 2 dni chyba. <laughs>
<laughs> Tak? Tak nisko jest? O kurde.
Co, czujesz go, że go nosisz?
Jest adekwatnie obły do mojej postury. Do mojego tego.
<laughs>
<laughs> Tak bym wyglądał, jakbym pewnie był w ciąży. I co czuję? No, nic nie czuję.
Jeszcze.
Dla mnie chillera jest.
Okej.
Ja nie wiem, wy te baby to świrujecie.
Pewnie się okaże, że ty nic się nie boi, <laughs> jak tylko poszedłeś już tak, jak ja chodzę. Ja chodzę jak już pingwinek teraz. Haha.
Tak chodzisz. Nie, no dobra. Lecimy. Co mam robić?
Zaraz ci powiem. Teraz masz nic nie robić, bo za 4 minuty będzie obiad.
To po cholery ja to na siebie zakładałem.
Będziesz z nim jadł, proszę usiąść. A, usiądź se.
Ja piorniczka.
Proszę, siadaj. Ale ty nie nabijaj się. <laughs>
No nie wiem, siądę.
Git?
No, elegancko.
Może wy jesteście fizycznie lepiej stworzeni do tego.
Może.
A wstań.
Może.
Nie przeszkadza ci to?
Panie, no nie. W sensie, wiesz, że to trochę inaczej wygląda wszystko, no.
No oczywiście, że tak.
Jakby nie przeszkadza mi jakoś za bardzo. Te 3 kilo...
Dobra, ty masz tyle niedowagi kilogramów, że w sumie te 3 kilo to ci faktycznie nie powinno żadnej różnicy <laughs> robić.
<laughs> No, tyle pewnie powinienem ważyć. 63 300. O, ja tak myślę, że z moim wzrostem powinienem tak 65-70 ważyć. Tylko 70 to już z mięśniami, a nie... 65 myślę, że jeszcze mógłbym ważyć po prostu, a 70 to już mięśnie. Musiał. Tak mi się wydaje. No. To jest taka, ale właśnie, czekaj, BMI zaraz zobaczymy.
BMI niekoniecznie trzeba się sugerować tak do końca, nie?
No nie, ale chodzi o to, że...
Nie, ale to tak mówię.
Czekaj, waga 60 kilo, wzrost 1,76 m. Miałem 77, gdzie jest co?
Ty masz 1,76 m?
Tak, mierzyłaś mnie. Udowodniłaś mi w progu mojego pokoju wtedy, że nie mam 1,77 m.
Ty jesteś ode mnie o 9 kilo... Boże, 9 kilo.
Poczekaj, daj mi dokończyć, poczekaj.
9 centymetrów wyższy.
Udowodniłaś mi wtedy w progu mojego pokoju zasranego, że mam 1,76 m, a nie 77, tak jak mówiłem. A ja potem stwierdziłem, że okej, wow, boli mnie to bardzo, ze względu na to, że mam krzywy kręgosłup po centymetr.
Okej.
Bo miałem te 1,77 m. Jakby nikt mi nie wierzy, <laughs> co jest też śmieszne.
Dobra. Twój wskaźnik masy ciała wynosi 19,37, twoje BMI wskazuje na wagę prawidłowa.
No.
What?
Okej.
Poczekaj.
Ej, teraz pomyślałam, że jeszcze uczciwiej było, jakby ci ktoś takie dwa arbuzy w ramach piersi jeszcze przyczepił, bo piersi dużo ważą.
Bardzo dużo ważą piersi.
Mogliśmy ci kupić jeszcze dwa melony.
Mega dużo.
<laughs> I cię w pełni obładować.
Poczekaj, ale... A jak wtedy ważyłem 53, wyobrażacie sobie, że ja ważyłem 53?
No ale to jest różnica 10 kilo.
Niedowaga. Niedowaga. Masa ciała jest zbyt niska, rozważ konsultację lekarską i wzbogać dietę w zdrowe tłuszcze roślinne, białko oraz węglowodany złożone. Czyli po prostu w jedzenie.
Ty przymasowałeś 10 kilo.
Nie, jakie 10 kilo? Ja ważę 53, a ważę 67 kilo.
No mówili, że 53 ważyłeś. A, dobra, tak, sorry.
Z arbuzem ważę.
Zapomniałam właśnie. <laughs>
No. 60.
Mhm.
No mam prawidłowe. Masa ciała jest prawidłowa, dbaj o bogatą w warzywa i owoce dietę oraz codzienną dawkę sportu, aby utrzymać dobrą formę. Dzięki! Nic mi nie jest. Trochę mi ciśnie w brzuchu, bo jakby wielki arbuz uciska mi o żołądek, więc świetny test. Czekam na obiad, który sprawi, że będę jeszcze pełniejszy i jeszcze bardziej będę czuł naciskający arbuz na mój żołądek.
No ja czuję, jak mi tak jakby naciska na mój żołądek, przez to często też nie mogę jeść.
Dobrze.
Co powiedziałeś?
Bo brzuch mnie boli.
Brzuch cię boli? Czemu?
Nie wiem, bo wielki arbuz na mnie leży.
Tak? Przeszkadza ci to? O, czekaj, tam się dzieje jakieś polowanko.
Ale...
<laughs> Ona ma głupią mordę czasem, nie mogę. <laughs> Kici, kici, kici. Czy ty jej możesz powiedzieć, że ta mucha jest z drugiej strony?
Co ty robisz?
Czy ktoś jej powie?
Czekaj, ja pomogę.
<laughs>
Chodź, pomogę ci. Szybko, chodź, chodź.
Nie, nie. Ale dobry ojciec.
Mam. Tak. Nie? Widziałaś, jaki jestem... A, zgłupiałaś! Nie wiesz, co się dzieje. Jestem lepszy, kurde, ten... Niż ty, łowca. Chodź. Ci, ci, ci. Naprawdę?
Skubana dobrze się trzyma. A ona ci ufała.
Czekaj.
O nie. Mamy dzisiaj na obiad frytki, łosoś i słuchajcie, i skarpetkę Karola, bo przecież Karol nie potrafi w normalnym miejscu składać rzeczy. I słuchajcie, bogowie, ketchup Tartex, na którego miałam ochotę przez całą ciążę i dopiero teraz go kupiłam. A tam dalej toczy się walka.
Nie wiadomo, jak się zakończy. Znaczy wiadomo, zaczną zaraz chrupać.
No to zaprzecza wszystkiemu, co mówiłaś do tej pory.
To znaczy? Ale
Co mówiłaś o byciu w ciąży?
O tym co?
Że co najbardziej męczy? Na przykład w staniu w kolejce.
Wstanie.
Dlaczego?
Ale to nie, oczywiście, że nie jesteśmy w stanie tego zasymulować jeden do jednego.
<laughs> No dobra, no ale to symulujemy ciężar, a ciężar nie jest największym problemem, jak sama mówiłaś.
No nie jest, ale sam mówisz, że brzuch cię już boli, bo ci naciska jednak arbuz na brzuch, tak jak mi naciska Nina na jelita.
No okej, dobra, no można to podciągnąć.
Że niewygodnie ci się przez to siedzi. Jakby to nie chodzi też o sam ciężar do końca, ale chodzi też o to, że ten brzuch po prostu przeszkadza.
Czyżby?
Przecież jak ja otwieram wczoraj lodówkę, to się pizłam w brzuch, bo nie zauważyłam, że on tam jest.
No.
<laughs> I widzę, że jest bardzo popularne wrzucanie teraz filmików pod tytułem Przegrałem. <laughs> Bo Nitro też wrzucił.
Okej.
Ale mnie dzisiaj interesuje do 3 lat więzienia Julka, Queen of the Black, znowu zrobiła jakieś gówno.
Okay.
Chcę zobaczyć to. Smacznego.
Smacznego!
Powiem wam, że ja mogę zostać twarzą Torteksu. Mogłabym jeść Tortex łyżkami. Tak mi smakuje ten ketchup, bez kitu. A ty co tam?
Nic.
Co się dzieje?
No nic, elegancko. Wszystko siada.
Elegancko?
Brzuszek siedzi.
Fresh?
No.
<laughs> Arbuzik fresh?
No.
<laughs>
Nie, jest mi niedobrze, jest mi ciężko, jest mi źle.
Co ty gadasz?
No, w sensie to jest bardzo nieprzyjemne, jak coś się tak uciska cały czas.
A nawet się nie rusza.
Nie chce mi się już nic, jestem zmęczony.
<laughs> Nie wiem, teraz musisz pomalować jeszcze ścianę w kuchni.
Nie ma szans.
Dawaj, dawaj.
Nie. Nie, boli mnie brzuch, dude.
No, mnie też bolało.
Co? Nie, serio, źle się czuję z tym bardzo. W sensie, bo siedzenie i jakby tobie dziecko nie uciska 24/7 w jednym punkcie, nie?
Ale spróbuj. No nie, masz rację, uciska mi w wielu punktach.
No dobra, ale to jest jakby, wiesz, tu się ruszy, tam się ruszy, tu cię odciąży, tam cię odciąży. A nie, że ja mam ogromny arbuz w jednym miejscu uciskający mi żołądek. To nie jest cool. Nie rozumiem, co teraz robisz.
Czyli mówisz, że masz gorzej?
Nie, nie mówię, że mam gorzej. Mówię, że mam źle bardzo. Znaczy nie bardzo, no to jest do wytrzymania i...
Nie, taki był plan, ty miałeś w tym pół dnia chodzić. No co ty?
No nie wiem, mordo, nieprzyjemnie, ja to ściągam z siebie, jeśli chcesz mieć cokolwiek pomalowane.
No co ty? No ale to spróbuj chociaż, podaj mi próbę.
No nie, no już podjąłem próbę, rozumiem, jest to... Boli mnie. Plus jestem ściśnięty, tu mi wszystko blokuje, zobacz, bro, jakby ty tak nie masz, nie, nie.
No. Nie mam, tak?
A jesteś folią ściśnięta?
No nie folią.
Bro, ja to ściągam. Już się pobawiliśmy, starczy.
W sensie, ale nie rozumiem, co ty za minę robisz. Jakbyś chciała udowodnić całemu światu, że masz rację. Tak? A kto się z tobą nie zgadzał?
Ja nie twierdzę, że nikt się nie zgadza, tylko chciałam, żebyś chociaż myślał, że dłużej wytrzymasz po prostu.
No ale to... No nie, nie mam zamiaru, jeśli mam funkcjonować dzisiaj, na przykład robić live'a później. Aaaa!
A co tam Dzikus mówił, że jego żona już ma 3700 w dzieciakach?
Chyba.
To ten arbuz waży mniej niż to dziecko.
No, nie wiem, jak ona to nosi. Autentycznie. 3700? Nosi człowieku taki ciężar, że to jest głowa mała. Jakby ja z tym arbuzem nie mogę wyjść. Znaczy, jakby nie umrę, nie? Jakby żeby nie było, ale to jest tak mega nieprzyjemne. Więc ja sobie na przykład chyba nadal nie mogę wyobrazić, jak ty z takim ciężarem jak brzuch i jeszcze piersi jesteś w stanie wytrzymać na co dzień. Nie, nie jestem w stanie tego zrozumieć chyba.
No nie jest to przyjemne. Ale bardzo jest przyjemne, jak na przykład podnosisz piersi i mnie tak trzymasz. Mi odciążasz na chwilę. I autentycznie bardziej mnie to odciąża, niż jakby Karol miał mi brzuch trzymać. To tutaj była podrapana czymś ściana.
Baby, to jest tak, już ci mówię, nie za bardzo jestem w stanie to pokryć, bo musiałbym ogromną warstwą farby, dlatego że to jest uszkodzona po prostu tapeta, nie?
Ale chodzi o to, żebyś tak podziabał, nie? Żeby jakby to zdążyło tam...
A, no ja tak robiłem, wyobraź sobie.
No ale to druga warstwa może będzie trochę lepsza niż pierwsza.
Źle robiłem, no ja wiem, szefowo. I know. Już szefowa, widzicie, zarządziła, no to kurde będę robił, no.